Hej, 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 la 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 la. Hej, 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 alleluja. Hej, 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 la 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 la. Hej, hej, hej. Chwały, chwały wokół brzmią. Alleluja. Wszystkie dzieci tańczą w krąg. Alleluja. Wszystkie szczęśliwe dzieci na Boga w tańcu mkną, gdyż przyniósł On na ziemię radość i miłość swą. Hej, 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 la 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 la.
Jesteśmy na oazie Ruchu Światło Życie, pierwszy stopień O N Z. Głównym moderatorem jest ksiądz Pyrchla, który się śmieje teraz właśnie tam za animatorkami i teraz się chowa. Natomiast z młodzieżą tutaj, po trzeciej gimnazjalnej klasie i po pierwszej licealnej, przeżywamy spotkanie z Jezusem, który jest naszym Zbawicielem. Większość z nas, prawda, po raz pierwszy przyjmuje Jezusa jako Zbawiciela, a niektórzy już po raz kolejny. Ja jestem moderatorem po raz dziewiąty. Dzięki Bogu staram się trwać w tym ruchu z jakąś wiernością i z wiernością Bogu i ludziom. Myślę, że Tomasz jest tutaj też głównym moderatorem. Zawsze z Tomaszem od kilku lat już byłem związany jako moderator i Tomek często przewodził tym, tym oazom, które ja prowadzę. Ostatnio porozumieliśmy się i właśnie Tomasz stwierdził, że razem znowu pojedziemy. Znaczy na naszej oazie są dwie siostry niepokalanki. Jedna jest rodem z Białorusi nawet. Jedna jest uczestniczką ruchu też oazowego. Pomagają nam wspólnie w modlitwie i razem z dziećmi bardzo dużo czasu poświęcają modlitwie i tak zwanej medytacji. Są również moderatorzy i moderatorki. <laughs> Jedna moderatorka diecezjalna, która jest niedawno powołana przez głównego moderatora diecezjalnego jako moderator muzyczny, animatorka Karolina i są oczywiście animatorki, które są tutaj też na oazie, klerycy w liczbie sześciu.
Mam na imię Ania, jestem z Nowego Sącza.
Jestem Gosia, również jestem z Nowego Sącza. Jesteśmy z tej samej parafii.
W ruchu jestem od sześciu lat.
To tak jak ja. Ja również.
Na, na oazie jestem siódmy raz. Teraz jestem na pierwszym stopniu Oazy Nowego Życia. Jestem tutaj jako animator. Chciałam bardzo pojechać tutaj, żeby po raz pierwszy przeżyć właśnie tą oazę Nowego Życia jako animator, żeby nauczyć czegoś, co sama już się nauczyłam wcześniej.
Ja na oazie jako animatorka jestem po raz trzeci i pierwszy raz jako na oazie Nowego Życia pierwszego stopnia. I przyjechałam tutaj, gdyż chciałam jakby odnowić swojego ducha, przeżywając jeszcze raz pierwszy stopień.
Pozdrawiamy księdza moderatora Płatka.
O, i księdza naszego moderatora Tomka Pyrcha też pozdrawiamy. Zacny kapłan.
Hej, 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 la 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 la. Hej, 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 alleluja. Hej, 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 la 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 la. Hej, hej, hej.